Pojedynek między smakiem i kolorem zaczyna się właśnie teraz. Przygotuj się, będzie bardzo gorąco i bardzo wesoło. Dlatego zostań z nami. Jaki wielki burger! Tylko spójrz, Kate.
Wow.
Mój też wygląda świetnie. Cieszę się, w takim razie obydwie mamy wielkie szczęście.
Wow. Huh.
To dziwne, dlaczego ten burger jest taki zimny? Ojej, jak to dużo lodu. Wcale mi się to nie podoba. Prawdziwy burger powinien być ciepły. Spróbuję podgrzać go suszarką do włosów. Nie będę ci przeszkadzać, mam coś do zrobienia. Na szczęście mój burger jest ciepły, mogę go od razu jeść. Ostrożniej, Emma, pobrudziłaś mnie sosem.
Uh-oh.
Przepraszam, nie chciałam. Przeprosiny nie zostały przyjęte. Muszę dać ci nauczkę.
Mm-hmm.
Uważaj, Emma. Radzę trzymać się mocno, mam bardzo dobrą suszarkę do włosów. Zdmuchnęłaś mi burgera. Jak mogłaś? To lekcja, którą zapamiętasz na długo. Przy okazji mój burger już się podgrzał. Teraz mogę go wreszcie spróbować. Jest taki miękki. Wspaniały. Marzyłam o tym. Życie jest piękne. Wow, fontanna czekoladowa, ekstra. Zawsze chciałam jej spróbować. Ale gdzie jest nasze jedzenie? Tutaj, tylko na to spójrz, Mary. Dostałam ogromną górę słodyczy. A ja dostałam niesamowicie piękny tort. Jest tak duży, że nie wiem, jak go włożyć do fontanny. Dobra, coś wymyślę. Ciekawe, co to jest? Wygląda jak bita śmietana. No dobra, spróbuję umieścić wszystko w fontannie i zobaczę, czy mi się uda. Myślę, że jak na razie wszystko jest w porządku. Najważniejsze, żeby go nie upuścić. Ten tort jest tak ciężki. Ostrożnie, Mary, trzymaj go mocno. Dobra, udało się. Możesz mi pogratulować. Teraz potrzebuję noża, żeby pokroić ciasto na kawałki. Za chwilę zobaczymy, jakie ma nadzienie. Ej, co się stało z moim nożem? Skąd tu się wziął jakiś karton? Dobra, mam plan awaryjny. Wezmę piłę łańcuchową. Chyba nic się z nią nie stanie. Co to ma być?
Jellyfish.
Też zrobiła się kartonowa? Mam już dość tych głupich żartów. Nie wiem, co robić. Ręce mi opadają. Chyba zaczynam rozumieć, dlaczego tak się dzieje. Gdzie jest moje ciasto? Nadal nie rozumiesz. Tort też jest z kartonu. Spójrz, Jess. Moja ręka też zrobiła się tekturowa. To straszne, słabo mi. Jaka ona jest naiwna i podatna na wpływy. Wstawaj, ja tylko żartowałam. Z moją ręką jest wszystko w porządku. Co za głupi żart w twoim stylu. Nie rozpraszaj mnie już żadnymi bzdurami, mam swoje słodycze do zjedzenia. Ale najpierw muszę sprawdzić, czy wszystko z nimi w porządku. Posłucham, co tam jest w środku. Idealnie, teraz mogę jeść w spokoju.
Zacznę od makaroników. Uwielbiam te ciasteczka, są takie delikatne. Co zrobiłaś z naszą fontanną? Zobacz, co się z nią stało. Jestem pewna, że będzie lepiej smakować. Ciastko dodało mu smaku. To świetne połączenie. Czekolada doskonale uzupełnia delikatne makaroniki. Z chęcią bym się o tym przekonała. Spróbuję podkraść coś Jess. Pianka marshmallow będzie w sam raz. O nie, zniszczyłaś moją wieżę ze słodyczy. Sorry, po prostu chciałam się poczęstować. Zobacz, jak przez ciebie wyglądam. Pomogę ci. Trzeba tylko wszystko zjeść. To jest takie dobre. Przyłącz się, spodoba ci się. Chyba masz rację. Muszę spróbować wszystkiego, co utkwiło mi we włosach. Na przykład tego rożka.
Wow.
Jakie ogromne tabliczki czekolady! Przyjrzyjmy się im bliżej. Wygląda na to, że zostałyśmy oszukane. To tylko opakowania. To jakaś sztuczka? Sprawdzę swoją. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Spójrz, tu są jakieś rysunki. Jak myślisz, co to znaczy? Musimy zagrać. Wygrałam.
Oh, man.
Co za pech. Daj spokój, nie denerwuj się, trzeba umieć przegrywać. Oto moja nagroda. Zobacz, ile tu jest batoników.
Wow.
To wszystko mogło być moje. Szkoda, że moje szczęście się skończyło. Pyszności. Tych słodyczy starczy mi na długo. Są takie słodkie i chrupiące, wspaniałe. Nie zamierzam siedzieć bezczynnie. Muszę coś wymyślić. Wezmę czerwony batonik, założę niebieskie okulary i voilà! Batonik zrobił się niebieski.
Huh?
Co ty robisz? Oddaj mi mojego batonika.
Yeah.
Nie mam zamiaru. To idealny kolor dla mnie. Sama zobacz. KitKat jest teraz niebieski. I miałaś rację, jest pyszny. No muszę to przyznać, że całkiem niezły plan. Chciałabym dostać coś pysznego. Mary, nareszcie nasze nowe porcje. Patrz, to buty. Jestem pewna, że są jadalne. Co o tym sądzisz? Myślę, że powinnyśmy to sprawdzić. Wyglądają bardzo ładnie. Nie mogę jednak powiedzieć nic o smaku. Sprawdźmy szybko, co to jest. Masz rację. Nie mogę już dłużej czekać. Trzeba szybko wlać do tego buta czekoladę. Myślę, że zmieści się jej całkiem sporo. To na pewno są dosyć głębokie. Życz mi smacznego. Miałaś rację, są naprawdę jadalne. Ej, co się dzieje? Ja nic nie zrobiłam. Ojej, to jakieś czary. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Co się stało? Wow, ale super wyglądam. Zupełnie się zmieniłam. Spójrz tylko na tę biżuterię, szaleństwo. Wyglądam niesamowicie, bosko. Muszę zrobić sobie selfie. Chcę zapamiętać ten dzień do końca życia.
Jaka ty jesteś piękna, Jess. Chciałabym być na twoim miejscu. Może jak zjem swój but, to ja też się zmienię. Muszę to natychmiast sprawdzić. Mam nadzieję, że to zadziała. Smakuje wyśmienicie. Teraz trzeba tylko poczekać na odpowiedni efekt. Chyba coś się dzieje. Skąd bierze się ten blask? Mary, co się z tobą dzieje? Nie wyglądasz jak ty. Udało się, mam nowy wygląd. Ale to zupełnie nie to, czego się spodziewałam. Jestem klaunem? To straszne. Łzy płyną mi z oczu. Dlaczego zawsze mam takiego pecha? Myślę, że też muszę zrobić ci zdjęcie, żeby potem móc się pośmiać. Uśmiechnij się, Mary. Nadchodzi nasze nowe jedzenie. Wow, jaki duży arbuz. Nie mogę sobie wyobrazić, jak będziesz go jeść. Zobacz, co ja mam. Pyszny i niesamowicie piękny pierścionek. Akurat mój rozmiar. To przeznaczenie. Jaki słodki. Dlatego właśnie kocham lizaki. Wygląda na to, że będę musiała zrobić sobie własny pierścionek. No to do dzieła. Pokażę ci, co potrafią moje ostre zęby. Ej, przestań rzucać we mnie skórkami od arbuza. Emma, przestań. To chamskie. Nie chcesz skórek? No to łap pestki. Co za celne trafienie. Przepraszam, to nie moja wina, że byłaś na linii ostrzału.
Oh.
Wow, jaki ogromny pierścień! Musiałam włożyć wiele wysiłku, żeby go zrobić. Myślę, że było warto. To pierścionek, o jakim każdy marzy. Masz całkowitą rację. Mój jest dużo mniejszy niż twój, ale i tak jest pyszny. Czerwony czy niebieski? Wciąż nie znaleźliśmy odpowiedzi na to pytanie, ale zabawa była świetna. Pora się rozstać, ale nie na długo. Wkrótce spotkamy się znowu. Na razie!